Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny. Dobrze, ostatnio ukończyliśmy Lumos z małymi wpadkami, ale nie o to chodzi w tej grze, chodzi o to, żeby się dobrze bawić. No czyż nie mam racji? No oczywiście, że mam rację. Także teraz po dźwięku brzmi, jakbyśmy mieli gdzieś poszukać Freda i George'a, ale też udać się na eliksiry z profesorem Snape'em, naszym ukochanym wykładowcą.
Over here.
Tak myślałem.
Hey, Harry.
No siema, siema.
Have you collected 25 beans? We need the beans for some <clears throat> experiments. Nice work, Harry.
Proszę bardzo.
You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
No jak będzie powtórka, to się z kimś wymienię, nie ma problemu.
Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right?
Buzia na kłódeczkę. Dobrze. Dostaliśmy karteczkę od Freda i George'a. Pójdźmy w takim razie na te nieszczęsne eliksiry.
Flipendo! Flipendo!
Wow! Jeszcze by nas ohydkiem, brzydkiem trafiła. No ja, i wziąłem. Szkoda, że Harry nie robi tak jak... Że Harry nie robi tak jak w innej części. Łe, jak?
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.
Nie pamiętam tylko, w jakiej części było, jak on gustował w tych fasolkach. Czy to nie było jakieś Lego? Nie, Lego nie, przecież tam się nie zbiera fasolek. Czy to nie była pierwsza część na PlayStation 1? Chyba tak. Choć mogę się mylić. Wiem, że po prostu zbierał fasolki i mówił, jakiego smaku są. I czasami jak był jakiś taki nieciekawy smak, to mówił tak, jak? Całkiem fajnie to zrobili.
I am your potions teacher, Professor Snape. Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion.
You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable even for celebrities.
No przepraszam bardzo, no 3 razy wpadłem w przepaść.
5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients.
Jezu, jaki on jest straszny, ten chłop.
That must be Dittany.
No to będzie bardzo łatwe. Spróbujmy zbagować grę, żeby nas nie wrzuciła. A, nie udało się. <laughs>
Where am I? I wonder if Snape tricked me.
Oj, tak. Czyżby to tu miało być te straszne duchy? O. Jak mam być szczery... Dobra, już pamiętam. Chciałem powiedzieć, że nie pamiętam, ale zagadka na szczęście nie jest jakaś wyjątkowo trudna. Ale naprawdę jestem aż w szoku, jak ja dawno nie grałem w tę grę, że ja tak mało pamiętam rzeczy. Tak jak piszecie mi w komentarzach, że na przykład na misję latania na miotle dało radę przejść za jednym razem. <laughs> Wolałem nie ryzykować. Z moim talentem to wiecie, bym zebrał pewnie 81 na 82 obręcze. Wstyd i hańba dla Gryffindoru by była tylko. Dobra, jest pierwszy składnik.
From what Hermione told me, I think that's the Molly.
Dobra, jest tu coś ciekawego? Nie. Moje ulubione miejsce, żeby spaść.
Flipendo!
Ale coś dziwnie. A nie, już myślałem, że jakaś pułapka, nie wiem. Zmiażdży mnie jakiś głaz lecący z góry. Ja bym się po Snape'ie wszystkiego spodziewał, szczerze mówiąc.
Alohomora!
Flipendo!
Okej.
Flipendo!
Może bym najpierw wszedł na tą platformę, a nie. Mi ucieknie i tyle będzie.
Flipendo!
<clears throat> Dobrze. Hopsia? Wow! Prawie bym spadł. Poczekajcie, to nie ma sensu tamtędy iść, to wskoczę sobie na to i po prostu złapię sobie te fasoleczki z tego dziada. Tylko oczywiście... O. No jak to się wydarzyło? Jeny, ja takiej prostej rzeczy nie potrafię wykonać. <laughs> Ja za wysoko skaczę. Oj, przepraszam, nie powinienem go brać. Dobra, złapałem.
Flipendo!
Chyba się nie udało.
Flipendo!
Okej. Oj, to ładnie by można było się zwalić z tej platformy, by tak zsunęła jak nóż. Okej. Szybko! Żeby nie spaść. Dla dowodu? Oj, spadłbym aż miło.
Flipendo!
One wracają w ogóle na miejsce, czy nie? A, już spadły po ptakach. Troszeczkę mi ten poziom przypomina taką utrudnioną wersję tego, co było w wyzwaniu Flipendo. Też takie platformy, mam wrażenie, że po prostu są tekstury zmienione. Dobra, zapisujemy. O, już nie trzeba będzie powtarzać. Lecimy. Ma złamanie karku. Harry, nie oglądaj się. Nie ma czasu. Dobra, dobrze.
Oh no.
Oh no, bloody Baron.
It's the bloody Baron.
On chyba nas krzywdzi, jak w niego wejdziemy. Lepiej go omijać. Okej, zanim tam pójdziemy, to bym poczekał na tego krwawego barona, żeby się tam przespacerować do środka. Dzięki, Barry. Czy tu coś było fajnego? Tak, skrzyneczka. Ale czy fajna, to dopiero się okaże.
Tu mogliby dać jakąś, kurczę, nie wiem, kartę? Oczywiście, że nie. Tylko tyle tego dziadostwa. Dlaczego ty mi, kobieto, kazałaś to omijać? Boże. No jeszcze wziąłem, no jak zawsze. Dobra, czekamy na ducha. Chodź tu, frędzlu. Dzięki. No, nie było tego warte.
Flipendo!
Tam dla kilku fasolek.
Flipendo! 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 Flipendo!
Dobra, 4 gnomy. O, 5 jest, 6! Ale was tu się namnożyło. Ło, matko. Ile was tu.
Flipendo! Flipendo!
A to chyba można nawet wykorzystać na tych gnomach. Jak one tak biegają, to się skupiają na tych fasolkach chyba wtedy. A ja tam wolę ich najpierw unieszkodliwić, a potem sobie te fasoleczki wziąć. Dlaczego z nich te fasolki nie wypadają? Tego nie mogę zrozumieć. No i znowu wziąłem. O Jezu, jeszcze. <laughs> Dobra, nieważne.
That looks like Wiggentree bark.
Dobra, 2 składniki mamy. 2 czy 3? Chyba 2. 2 przed nami.
Wingardium Leviosa!
No, jak pamiętamy, to ten jeden jest nie ta plansza, nie ta platforma.
Wingardium Leviosa!
Ten jeden jest od razu blisko sali eliksirów, także on będzie się równał z końcem
Wingardium Leviosa!
tego wyzwania.
Wingardium Leviosa!
Dobrze. Fantastycznie to zrobiłeś, Harry. Nic więcej tu nie ma. Lećmy dalej. Aha. Ciekawi mnie, czy to był zapis. Mam nadzieję, że to był zapis. O, te platformy to też dobrze pamiętam. Dobra, teraz się ta pierwsza otwiera. Zamyka i lecimy. Kurczę, mam wrażenie, że ja nie dolecę tam. O, tutaj było ładnie. Z takiego pełnego rozbiegu. <gasps> O, cie. To było bliskie. Dobra, wolę zapisać.
Lumos!
Chodźmy po gwiazdeczkę. <laughs> Teraz mi się przypomniało, jak Snape zareaguje na te wspaniałe gwiazdki, wszystkie, które pozbieramy. Obdarzy nas chyba 50 punktami, jeżeli dobrze pamiętam. Z wielką radością wręczy nam je i powie, jacy jesteśmy fantastyczni. Nie, to wcale nie jest ironia. Dobra, czyli to jest trzeci składnik. No ten dziad czerwono-czarny, no nie dało się go ominąć, no. Aj, jeny. Jolo. Okej, poszło. Teraz te się szybciej zamykają, trzeba śmigać. No dawaj, dawaj, dawaj. Ale widać, że chyba musiał być ten fragment irytujący, bo na każdym takim podejście jest zapis. Więc pewnie testerzy albo sami twórcy gry uznali, że to może być za trudne. Dla mnie na pewno. <laughs> Dobra. Z tej strony bierzemy.
That must be flobberworm mucus.
Tak, i tu się pewnie otworzy. Mhm. Gdzie teraz? Gdzie teraz nas prowadzisz? Platforma i do góry. Hop.
Flipendo!
Okej. Czy to jest uruchomienie tego, czy to jest wezwanie platformy na dół? I chyba oba. Dobra, nic nie ma więcej dookoła. Ciśniemy, ciśniemy. Tutaj to okienko mi przypomina tę grotę gnomów z drugiej części, gdzie można było ich wyrzucać. Na pewno nie omieszkam.
Ow!
Ty kurde, krwawy baronie jeden, ty. Ty złolu, ty. Dobra, zaatakuje nas, czy przeleci sobie? Czemu on nas zahaczył wtedy? Nie mam pojęcia.
Mhm. A w tym środku jak to się robiło?
Lumos!
Czekaj, no bo to tutaj mi nam odblokowało. Czy to dopiero coś otworzymy? Jakieś wrota? Szczerze to nie pamiętam. A Jezu, znowu się wpakowałem w tego. Jej, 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 jej. Nie, ja chyba wskoczę z... Tak, wskoczę z góry tam, dobra. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Teraz znowu czekamy na transport. To szybko.
Lumos!
Nie za daleko. Ja już myślałem. Było blisko. Dobra, zapisane, to teraz można skakać.
Flipendo!
Karteczka na nas czeka. Elegancko, elegancko. Dobra, Barry. A co tam jest z drugiej strony? Coś możesz mi pokazać ciekawego? A, ta skrzyneczka, co ją widzieliśmy. Pełna fasolek. Dobra, śmigam stąd, bo on mnie zaraz tu potrąci pewnie. A mi już tak życia za bardzo nie zostało. <gasps> Nie zdążyłem. Ja myślałem, że on... Aha, on tam chyba zawraca, tak? Tak, no. Dobra. Otwieraj drzwi, Barry. Dzięki. No, tak jak myślałem. Tutaj. Przesuwamy magiczny klocuś.
Flipendo! Flipendo!
No cóż, i wygląda na to, że to koniec naszego zadania u profesora Snape'a.
Must be Dittany.
O, już bałem się, że się drugi raz otworzy. Lepiej nie ryzykować.
Late again, you lazy boy.
Snape może mieć takie pomysły.
A further 3 points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must.
Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
Moi drodzy, wiem, że musimy biec, ale nie. Niestety, czas się skończył. Musimy to skończyć na ucieczkę właściwie przed trollem. Zapraszam na kolejny odcinek. A za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.